Kruk przedstawił strategię na najbliższe lata i trzeba przyznać, że ta strategia jakoś strasznie mocno inwestorów nie zachwyciła i to jest, myślę, że takie łagodne określenie, bo zaraz po publikacji strategii mieliśmy lekkie spadki i rzeczywiście można powiedzieć, że są ku temu powody, chociaż przyznam, że jeżeli chodzi o mnie, wcale nie odbieram jakieś tak bardzo negatywnie tej strategii. I jeszcze mieliśmy do czynienia z wynikami spółki Żabka, która niedawno bardzo mocno rosła, ale dzisiejsza sesja minus 3%. Zauważmy, że Żabka w końcu jest powyżej ceny z IPO i to trochę jej zajęło, no bo biorąc pod uwagę te pierwsze sesje, tak naprawdę bujaliśmy się wokół 19-20 zł, w tym momencie 24 zł, chociaż ostatnio lekki spadek był i o tych spółkach dzisiaj porozmawiamy. Porozmawiamy na giełdzie polskiej, czyli takiej giełdzie, która rośnie od dłuższego czasu, bo trzeba przyznać, że ten początek roku, zwłaszcza dla polskiej giełdy, jest naprawdę bardzo mocny. Zanim przejdziemy do omawiania tych dwóch spółek, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub ETF-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub ETF-y, to do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja wynosi 0%. A jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto na platformie Xstation od XTB, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę, pokazuję, jak ja to robię. A teraz przechodzimy do spółki Kruk. Myślę, że nie trzeba za bardzo przedstawiać działalności spółki Kruk. To są oczywiście wierzytelności i jeżeli są jakieś wierzytelności, których na przykład bank chce się pozbyć, no to Kruk może takie wierzytelności skupić. Oczywiście nie tylko na rynku polskim, chociaż na rynku polskim oni są bardzo istotnym graczem, ale są też istotnym graczem na kilku innych europejskich rynkach. No i przy ściąganiu tych należności oczywiście Kruk w ten sposób zarabia. No i biorąc pod uwagę samą spółkę, no to jest już potężny gracz, no bo mówimy o kapitalizacji ponad 8 miliardów złotych. Z tym, że jeżeli byśmy cofnęli się na przykład o 6 miesięcy i popatrzyli na ten kurs sprzed 6 miesięcy, 3 miesięcy, 9 miesięcy, to się okazuje, że on cały czas tam oscyluje wokół 8 miliardów, więc spółka jakoś strasznie mocno ani w jednym, ani w drugim kierunku nie idzie. Cały czas jesteśmy w takiej bardzo długiej konsolidacji, pomimo tego, że wyniki wcale źle nie wyglądają, no bo biorąc pod uwagę te wyniki rok do roku, zauważmy, że przychody rosną od 2021 roku, tak samo zyski cały czas tam rosną od tego 2021 roku i rzeczywiście no to nie jest tak dynamiczny wzrost jak w tym 2021 roku. Zauważmy 50% przychody, zysk wzrósł o 700%, ale te 15-20% rocznie tutaj jest. Pomimo tego kurs nie chce jakoś iść w górę, to jest też spółka dywidendowa, no bo ta dywidenda jest tu od wielu lat, tylko za 2019 rok tej dywidendy tutaj nie było. No i biorąc pod uwagę tę strategię, ona też się trochę do dywidendy odnosi i o tym sobie dzisiaj trochę porozmawiamy. W każdym razie spółka Kruk mówiła o tym, że przedstawi swoją strategię na najbliższe lata, na lata 25-29 i rzeczywiście tę strategię przedstawiła.
Mamy informację o tym, że jeżeli chodzi o strategię, takie najważniejsze założenia, podwojenie wartości bilansowej posiadanych portfeli z 10 na 20 miliardów na koniec 2029 roku, ROE na poziomie okolic 20%, inwestycje w transformację cyfrową 500 milionów złotych, utrzymanie zadłużenia poniżej 3, dług netto do EBITDA gotówkowej z możliwością jego tymczasowego przekroczenia. To jest, myślę, że istotne. Może się pojawić kwartał, w którym to będzie, nie wiem, 3,1 albo 3,2 na przykład, ale ogólnie biorąc pod uwagę samą spółkę, ona mówi poniżej 3 to jest ten poziom, w który my celujemy. Idąc dalej, mamy też optymalizacja kosztów między innymi. No i tutaj spółka oczywiście mówi o tym, że to nie jest prognoza ani szacunek wyników finansowych na lata 25-29. Czyli mamy te główne założenia tej strategii i trzeba przyznać, że biorąc pod uwagę to, co mieliśmy ostatnio, to, co mieliśmy przez ostatnie lata, tak naprawdę nie ma tutaj jakiejś takiej strasznie dużej zmiany, jeżeli chodzi o właśnie o spółkę Kruk. Tutaj też jest możliwość zainwestowania 15 miliardów w portfele wierzytelności w okresie 5 lat. Jeszcze to jest jedna sprawa. No i biorąc pod uwagę samą spółkę, to zauważmy, że jeżeli chodzi o te jej wyniki finansowe, to one się właśnie poprawiły od 2021 roku. No i tak, patrząc przez pryzmat tej strategii, ROE na poziomie okolic 20%. ROE, czyli ten wskaźnik rentowności, gdzie bierzemy zysk netto, dzielimy przez kapitały własne, no razy 100% mamy ROE. I to ROE w ostatnich latach było na poziomie 27-25, czyli to ROE lekko się zmniejszy i to było coś, co mogło spowodować takie negatywne przyjęcie tej strategii. No chociaż biorąc pod uwagę spółkę Kruk, my musimy pamiętać o tym, że oni mocno rozwijają się na długu. To jest taki biznes, model biznesowy, który mocno rozwija się na długu, a ROE bierze tylko kapitały własne pod uwagę. Więc tutaj ja bym jakby tak bardzo mocno tego ROE się nie przywiązywał, dlatego że tutaj pewnie jeszcze oni będą w stanie mocno się rozwijać, ale na długo, zresztą do długu sobie też trochę przejdziemy. Patrząc na samą spółkę, to mówią o tym, że te nakłady na portfele wierzytelności od 2019 11,1 miliarda osiągamy 15 miliardów spłat z portfeli i rzeczywiście te spłaty cały czas się zwiększają. To jest, myślę, że taki najważniejszy czynnik u nich, że te spłaty cały czas idą w górę. I jeżeli mówimy o 15 miliardach na zainwestowanych, tak, no bo tutaj jest informacja, że zainwestują 15 miliardów w 5 lat, no to średnio rocznie nie będzie tutaj żadnym odkryciem, jeśli powiem, że to jest 3 miliardy. Czyli mniej więcej to, co było do tej pory przez te ostatnie 2 lata. Zauważmy, 23, 24 rok to są okolice 3 miliardów, to mniej więcej chcemy utrzymywać. To jest zdecydowanie wyższy poziom niż to, co było jeszcze 4-5 lat temu, no bo 4-5 lat temu to było miliard, 1,5 miliarda mniej więcej. Teraz weszliśmy do tego, na ten poziom powiedzmy 3 miliardów i te 3 miliardy powinniśmy utrzymywać, tak przynajmniej wynika z tej strategii spółki Kruk. No więc Pierwszy ten wskaźnik ROE, o którym mówiliśmy, on ma trochę spaść. Drugi ten wskaźnik, czyli właśnie te nakłady na portfele wierzytelności, on ma się utrzymać na mniej więcej tym samym poziomie, co jest w tym roku i co było w zeszłym roku. No więc na razie szału nie ma, no tak bym to określił. Patrząc jeszcze, mamy te kilka innych czynników odnośnie strategii i też przypomnę, że spółka niedawno weszła na rynek francuski. Badanie potencjału rynku inwestycji w portfele wierzytelności niezabezpieczonych. Jeżeli chodzi o ten 2023 rok, to były pierwsze transakcje na rynku francuskim. Tutaj myślę, że trzeba ważną rzecz powiedzieć odnośnie do tego, w jaki sposób ogólnie działa sama spółka Kruk. No bo to jest, myślę, że bardzo istotne. Kluczowe no jest dla nich to pozyskiwanie portfeli wierzytelności, tak? No to jest ich jakby core biznesu. I w jaki sposób to się odbywa? Powiedzmy, że teraz mają jakiś, nie wiem, mega potężny pakiet wierzytelności, nie wiem, 10 miliardów, tak? Czyli kilkukrotnie więcej niż do tej pory pozyskiwali. I to naraz pozyskają. Co by to oznaczało dla spółki, dla wyników finansowych spółki? Dla wyników finansowych spółki na ten pierwszy moment to by oznaczało w pewnym sensie scenariusz negatywny, tak to trzeba określić, w dłuższym okresie pozytywny. Dlaczego? No bo jeżeli oni pozyskują taki duży portfel wierzytelności, to co się wtedy konkretnie dzieje w ich raporcie finansowym? Po pierwsze, zwiększają się aktywa, dokładnie segment inwestycje, tak, gdzie tutaj teraz mają 10 miliardów. Powiedzmy, no, gdyby pozyskali znowu 10 miliardów w tym momencie jednorazowo, to tutaj by było 20 miliardów, tak? W ten sposób to by wyglądało. Ale jakby to wyglądało w rachunku zysków i strat? No bo mamy bilans, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o rachunek zysków i strat? Czy to im od razu wejdzie do zysków? No nie. I to jest właśnie to, że my musimy zrozumieć ten biznes. To znaczy, jeżeli Kruk nabywa jakiś portfel wierzytelności, to to nie są wierzytelności łatwe do ściągnięcia. No takich raczej Kruk nabywa mało ze względu na to, że banki nie chcą takich sprzedawać. Więc to są raczej wierzytelności trudne do ściągnięcia. Dlatego to nie jest tak, że oni od razu wszystko zaczynają ściągać. Najpierw idą do sądów zazwyczaj. I przez to od razu idą im do góry opłaty sądowe, no bo muszą się sądzić właśnie o te wierzytelności. Oprócz tego, jak mówiłem, Kruk rozwija się na długu. Gdyby pozyskali taki portfel wierzytelności, to pewnie pozyskaliby go na długu, więc od razu koszty finansowe idą im do góry. A w momencie, kiedy wygrywają te sprawy, za rok, za dwa, za 3 lata wygrywają te wszystkie sprawy, znaczy no nie wszystkie, tak, ale część oczywiście wygrywają tych spraw i ściągają te wierzytelności, to wtedy to im wchodzi w wynik netto. Więc oni od razu mają zwiększone koszty, a ten wynik netto od razu zwiększa się w bardzo małym stopniu, bardziej zwiększa się w czasie. Więc tutaj gdyby pozyskali taki bardzo wysoki, mocny portfel wierzytelności, powiedzmy, naraz, to od razu zysk netto mocno by spadł, bo wchodzą opłaty sądowe i koszty finansowe. EBITDA gotówkowa też by spadła, bo tam wchodzą opłaty sądowe, tak, kosztów finansowych nie ma, ale opłaty sądowe. Mocno zwiększyłyby się aktywa pod względem inwestycji, a zysk netto za rok, za dwa, za 3 lata dopiero zacząłby lepiej wyglądać. Więc w ten sposób to wygląda i to jest bardzo ważne, żebyśmy to zrozumieli w kontekście rynku francuskiego. To nie jest tak, że rynek francuski w tym roku będzie dawał mi jakieś niesamowite, fajnie wyniki finansowe. To jest proces, który trwa latami I no bardziej ja bym się tutaj skupiał na razie na tych rynkach, na których już oni są bardzo istotnym graczem. Są takie rynki, tak Polska, zauważmy, jeżeli chodzi o udział rynkowy Kruka w portfelach detalicznych niezabezpieczonych na rynku pierwotnym, to jest prawie 50%, w Rumunii to jest ponad 50%, we Włoszech to jest ponad 50%. Zresztą trochę to, o czym mówię, pokazują Włochy. Zauważmy na początek 5%, 0%, 5%, Hiszpania też 0, 8, 8, dopiero później oni zaczęli mocniej tam wychodzić, więc te pierwsze lata mogą być trudne. No tak chciałem to powiedzieć, żeby każdy zrozumiał, w jaki sposób właśnie tutaj ta spółka działa. Myślę, że warto na to też zawsze zwracać uwagę. No i jak mówiłem, oni rozwijają się na długu i ten dług jeszcze mogą pozyskiwać, bo limity kredytowe niewykorzystane w tym momencie to jest prawie miliard złotych, około miliarda złotych, więc tutaj mówimy o tym, że te portfele wierzytelności mogą być jeszcze spokojnie na tym długu pozyskiwane. I tutaj myślę, że na razie nie ma jakiegoś takiego zagrożenia zbyt mocnym zadłużeniem. Ten dług netto do EBITDA jest na poziomie 2,5, więc no, podchodzi powolutku pod 3, ale jeszcze do tego cały czas daleka, daleka droga. Też spółka cały czas zarabia pieniądze, więc to też w pewnym sensie obniża ten dług netto. Myślę, że o tym należy też pamiętać, kiedy właśnie mówimy o spółce Kruk. No i jeżeli chodzi o Francję, zauważmy, ja mówiłem o tym, że w tym momencie jeszcze no, Francja nie jest jakaś taka bardzo istotna, ale w przyszłości rzeczywiście może być. Bankowe wierzytelności gospodarstw domowych i wskaźnik NPL, czyli to są te takie kredyty konsumenckie, kredyty zagrożone, te, które Kruk często pozyskuje i zauważmy, że o ile to nie jest jakiś duży procent, to biorąc pod uwagę wielkość Francji, to jest populacja, zauważmy, jak to jest duży kraj, to te portfele rzeczywiście mogą być duże pod względem, te wierzytelności mogą być duże pod względem nominalnym, więc to może być naprawdę bardzo ciekawy rynek w kontekście najbliższych kilku lat. Jeszcze raz tutaj mówię, nie w tym kontekście tego roku, prawdopodobnie może nawet nie w kontekście przyszłego, ale kilku najbliższych lat, moim zdaniem tak. No i jeszcze są inne rynki, pamiętajmy o tym. Kruk też o tym na konferencji troszeczkę mówił, tak wspomniał o rynku Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych, z tym, że tam konkurencja jest duża. Trzeba też pamiętać, że w Stanach Zjednoczonych również jest prawo stanowe, to troszeczkę również jest tutaj pewnym utrudnieniem. Podejrzewam, że no w perspektywie kilku najbliższych lat wejdą na któryś z tych rynków. Zresztą spółka nawet mówi o tym, że jeżeli w Wielkiej Brytanii czy Stanach Zjednoczonych warto będzie kupić większy podmiot za kilkaset milionów, to wtedy się zastanowimy, naradzimy z akcjonariuszami, bo może to wykraczać poza ramy finansowe tej strategii, więc nie jest wykluczona jakaś akwizycja, żeby wejść od razu z takim większym przytupem na te rynki, a nie iść tak jak na przykład we Francji w tym momencie idziemy, czyli powolutku, spokojnie. Ale to jest taka opcja, powiedzmy, strategia sama nie zawiera wejścia na rynki Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych w tych najbliższych latach. To jest ewentualna opcja na lata kolejne.
Patrząc na samą spółkę, pamiętajmy też o tym, że ta liczba nabytych spraw przez grupę Kruk cały czas rośnie, no i prawdopodobnie będzie rosła do 2029 roku i ta też wartość bilansowa nabytych portfeli cały czas rośnie, powinna rosnąć. No ta doskonałość operacyjna to raczej powinno dawać efekty po 2029 roku, czyli tutaj bardzo mocna inwestycja w optymalizację, w dużej mierze optymalizację IT, żeby jak najwięcej rzeczy działo się bez człowieka, ale to myślę, że każda firma mniej więcej to robi, więc to nie jest jakieś coś, co jest absolutnie niespodziewane, ta taka transformacja cyfrowa, biorąc pod uwagę właśnie spółkę Kruk. No i mamy informację właśnie o tym, że jeżeli chodzi o te takie najważniejsze cele, no to one są raczej albo na poziomie tego, co Kruk robił do tej pory, moim zdaniem oczywiście, albo co Kruk robił do tej pory, albo nawet troszeczkę poniżej, jak chociażby to ROE, tak, które jest troszeczkę poniżej, ale ja jeszcze raz tutaj mówię, no Kruk w dużej mierze rozwija się na długu, my o tym musimy też pamiętać. Sama strategia nie jest zła, ale to też nie jest jakiś przełom dla mnie, to znaczy mniej więcej to, co było w 23, będzie powtarzane w latach 25-29, a mniej więcej w ten sposób patrzę na tę strategię. Oprócz strategii była też polityka dywidendowa i polityka dywidendowa zakłada, no oczywiście, jeżeli dług netto do EBITDA gotówkowe będzie poniżej 3, jeżeli nie będzie tam żadnych dziwnych rzeczy, to wtedy będzie rekomendacja wypłaty dywidendy co najmniej 30% skonsolidowanego zysku netto grupy Kruk. Co najmniej 30%, czyli może być 30, może być 100, no ale na 100 raczej bym nie liczył. No to jest spółka, która potrzebuje tego finansowania po to, żeby skupować wierzytelności, więc bardziej bym się skupił na tym poziomie 30%. No w ostatnich latach to było 35% mniej więcej. Jeżeli tak sobie zobaczymy, to i w roku 2023 i w 2022, i w 2021 to było mniej więcej 35% zysku przeznaczone na dywidendę. Więc tutaj mamy lekki zjazd. To nie musi być nominalny zjazd, bo przypomnę, że Kruk cały czas zarabia coraz więcej z roku na rok. Więc tutaj to nie jest tak, że będzie mniej pod względem nominalnym, zresztą to jest, jak mówiłem, 30% minimum, mogą wypłacić to 35%, no ale to jest takie mocno zachowawcze, tak bym to określił. Czyli ta strategia ogólnie, tak ja zauważyłem, że ona jest taka mocno zachowawcza, też na konferencji wynikowej tutaj tak dosyć zachowawczo, konserwatywnie do tego wszystkiego podchodzili. No jakby ja rozumiem, jakby ta idea tego biznesu no, musi sprowadzać się do tego, że musimy w pewnym sensie zachowawczo do tego wszystkiego podchodzić, tak żeby nie przeholować z inwestycjami. I taka sama jest ta strategia i to może był powód, dla którego rynkowi się nie spodobała. Czy mi się ona nie spodobała? Absolutnie nie, ale też gdyby tej strategii nie było i gdyby Kruk dalej robił swoje, czyli to, co robi do tej pory, to myślę, że nic by się nie stało, tak bym to określił. No ale oczywiście skończyła się poprzednia strategia, tak musi być, znaczy jest strategia nowa. W każdym razie raczej neutralnie na nią patrzę, tak bym to określił. No, polityka dywidendowa, ktoś może powiedzieć lekko na minus, może rzeczywiście, ale oprócz tego raczej neutralna strategia. No jak mówię, Jak patrzyliśmy, o tutaj patrzyliśmy na ten rachunek zysków i strat i tłumaczyłem, w jaki sposób spółka Kruk te wierzytelności skupuje, później z nich ma pieniądze, to pamiętajmy o tym, że no oni jednak te wierzytelności zaczęli tak mocno skupować w latach 22, 23, 24, wtedy zaczęli przekraczać te 2 miliardy, więc teraz mocniej to im będzie też wchodziło w wyniki finansowe, dlatego te spłaty cały czas z roku na rok powinny być lepsze, przynajmniej ja w ten sposób na to patrzę. Odnośnie długu to też Kruk informował, że wyemituje obligacje AP3 o łącznej wartości około 100 milionów złotych. Oczywiście można się zapisać WIBOR 3M plus stała marża 2,8 punkta procentowego. Podejrzewam, że będzie redukcja. Wcześniej były redukcje, w październiku były redukcje, tam było WIBOR 3M i 3 punkty procentowe. W listopadzie była redukcja 62%, WIBOR 3M i też 3 punkty procentowe. No teraz jest 2,8, więc troszeczkę niżej, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę samą spółkę, myślę, że też ta redukcja będzie, bo wtedy było 80 i 60% samej redukcji. A my przechodzimy jeszcze do jednej spółki, mianowicie do spółki Żabka. Myślę, że każdy kojarzy, wiele osób było w spółce, w placówkach Żabki i patrząc na Żabkę, która całkiem niedawno zadebiutowała na giełdzie, no teraz 24 zł, chociaż było już nawet 24,80, to 25, okolice 25 zł tutaj było. Trzeba przyznać, że ten debiut był duży, jak na polską giełdę, ale nawet jak na Europę. Żabka wśród największych ofert publicznych w Europie. Jeżeli weźmiemy sobie 5 największych IPO-sów w 2024 roku, to na czwartym miejscu jest Żabka Group na polskiej, najpotężniejszej na świecie i w okolicach giełdzie, więc to był na pewno duży debiut. Ogólnie 24 pod względem rynku, pod względem debiutów giełdowych był lepszy niż 2023. Zauważmy, że liczba taka sama, ale ta wartość prawie dwa razy większa, około dwa razy większa. Więc 24 rok był mocny. Zobaczymy, jak to będzie, jeżeli chodzi o 25 rok. No, szacunki są takie, że też ten 25 rok powinien być mocny, iść razem z tym ożywieniem na rynku IPO. No, zobaczymy. W każdym razie, wracając do Żabki, podali swoje wyniki finansowe, szacunki, wstępne wyniki finansowe za 24 rok i za czwarty kwartał. I co mamy w tych wynikach finansowych, co widzimy w tych wynikach finansowych? Wzrost sprzedaży w okolicach 20%, ale też wzrost sprzedaży LFL, czyli tej sprzedaży porównywalnej. Bierzemy tylko te sklepy, które istnieją minimum rok i patrzymy, jak tam wychodzi sprzedaż. No i jeżeli powiedzmy spółka sprzedaje głównie żywność i mamy na przykład inflację żywności 5% i ta sprzedaż LFL jest 5%, to raczej można powiedzieć, że nominalnie sprzedają tyle samo produktów, tak? Więc fajnie byłoby, gdyby ta sprzedaż LFL rosła powyżej inflacji żywności. Jak to wygląda w Żabce? Sam czwarty kwartał 7,1%. To jest ta sprzedaż porównywalna, sprzedaż LFL, w całym 2024 8,3%. Więc biorąc pod uwagę ten 2024, czwarty kwartał wcale nie był jakiś taki strasznie, strasznie mocny. Patrząc też rok do roku, 2023 LFL prawie 11%, czwartym kwartał 10,6%, więc jest tutaj trochę gorzej rok do roku, ale ogólnie skonsolidowana sprzedaż większa, no bo cały czas Żabka się rozrasta. Niedawno tam informowali, że przekroczyli 11 tysięcy już punktów.
I biorąc pod uwagę inflację żywności, to jest 4,8. Jeżeli chodzi o Biedronkę, mieliśmy sprzedaż LFL 1,1, Dino jeszcze nie mamy informacji, a Żabka widzimy, że jest to lepiej, no bo to jest 7,1, czyli lepiej niż ta inflacja żywności. My też musimy pamiętać, że jest słabiej rok do roku, tak, ale też patrzmy na to, jak ta była ta inflacja żywności rok wcześniej i też do tego porównujmy. Więc tutaj biorąc pod uwagę samą Żabkę, mamy 7,1 ten sprzedaż LFL w 2024 roku w czwartym kwartale. Mamy ponad 11 tysięcy sklepów, 11 069 sklepy dokładnie, jeżeli chodzi właśnie o Żabkę i raczej to się dalej będzie rozwijało. 60 już mamy w Rumunii. Patrząc na same perspektywy odnośnie marży, mówią o tym, że podtrzymują oczekiwania podane przy IPO, czyli zakładają poprawę marży na poziomie bliskim górnej granicy przedziału 12-13% w perspektywie średnioterminowej. Tutaj mówią o tym, że przyspieszy wzrost skonsolidowanej, skorygowanej marży EBITDA w całym 2024 dzięki stabilizacji kosztów energii oraz rosnącym efektom skali. No, myślę, że ciekawe. Ja tutaj się cały czas zastanawiałem, czy zaraz po IPO nie będzie jakichś słabszych wyników, no bo bardzo często jest tak, że mamy IPO rok, 2 lata wcześniej, no bo już wtedy wiemy, że będziemy wchodzić pudrowanie wyników i takie mocne pudrowanie wyników, a później się okazuje, że jednak może być dosyć ciężko pobijać te wyniki finansowe. Tu się okazuje, że Żabka na razie wygląda dobrze, no ale umówmy się, ten debiut jeszcze no, był stosunkowo niedawno, no tak to trzeba określić, więc biorąc pod uwagę te wyniki finansowe, no mamy wzrosty, tak, to trzeba jasno stwierdzić, że te wzrosty są. Te wzrosty pod względem chociażby LFL, które są mocnym, istotnym wskaźnikiem, są słabsze rok do roku, ale wciąż są powyżej inflacji żywności, więc na to też zwracamy uwagę. Mówią o tym, że cały czas podtrzymują te prognozy odnośnie marży EBITDA. To jest, myślę, że plus. Też tutaj prezes Żabki mówi, że pozytywnie oceniamy obecną sytuację rynkową, możliwości zakupu zakupowe klientów formatu takim, jaki jest Żabka, bo przypomnę, że Żabka to są te sklepy, gdzie bardzo duża część sprzedaży to jest ta sprzedaż, gdzie kupujemy produkty, które zaraz spożyjemy, które spożywamy w tym samym dniu, więc to jest trochę inny model biznesowy niż Dino, Biedronka czy Lidl. No i mówią, że na razie to się fajnie rozwija. Dostrzegamy znaczący potencjał dalszego rozwoju, co pozwala nam z optymizmem patrzeć na 25 rok. No takie powiedzmy zdanie, które warto zawsze, zawsze dodać. Nie zaszkodzi dodać takiego zdania, nie ma tutaj żadnych liczb, więc nie musimy się z niczego tak naprawdę rozliczać. Krótki komunikat, myślę, że nie zawiódł jakoś zbyt mocno, chociaż inwestorzy lekko właśnie na minus, minus 3% po tym komunikacie, ale też trzeba pamiętać o tym, że były mocniejsze wzrosty właśnie 2-3 dni wcześniej, więc no jesteśmy wyżej niż w trakcie debiutu. No to na pewno ludzi, którzy uczestniczyli w tym debiucie, cieszy. Przypomnę też, że dom maklerski mBank podał swoje najlepsze spółki na 25 rok i tam jest m.in. Żabka, w tych spółkach największych m.in. właśnie XTB, LPP, Kruk, dzisiaj omawiany, czy Żabka. Oprócz tego też warto wspomnieć o tym, że Żabka cały czas się zmienia, rozwija swoją działalność. Zresztą oni tutaj mają podane, że podstawowa działalność i nowe silniki rozwoju. Te nowe silniki rozwoju nie są jakieś istotne, ale też dodają do tego wyniku finansowego. No bo tutaj, jeżeli chodzi o Żabkę, to mówią, że nieustannie dołączają nowe usługi. W sklepach można, oczywiście oprócz tego, że kupić różne rzeczy, nadać paczkę, odebrać paczkę, opłacić rachunki, wypłacić pieniądze, oddać do naprawy telefon, nawet naprawić lub wyczyścić buty. Niedługo, od niedawna w wybranych placówkach dostępne są drukarki. Z czasem prawdopodobnie będzie można skorzystać z dedykowanej karty płatniczej z limitem kredytowym. Także wszystkim się zajmuje. Można tutaj powiedzieć, że jeszcze zaraz będzie się zajmować hodowlą jedwabników, bo tak naprawdę już niemalże wszystkim Żabka się zajmuje, wszystko w tych sklepach można zrobić, no ale taki model biznesowy. Biorąc pod uwagę samą spółkę Żabka, my pamiętajmy o jednej dosyć istotnej rzeczy. Było IPO, to IPO było całkiem niedawno i mieliśmy oczywiście sprzedaż akcji. To nie było IPO, gdzie pozyskiwaliśmy jakiś kapitał na rozwój, tylko to był sprzedaż akcji, części akcji przez głównych akcjonariuszy. No i ta strona sprzedająca oczywiście miała lock-upy. Lock-upy były na 180 dni od dnia, kiedy Żabka pojawi się na giełdzie. No, pojawiła się na giełdzie 17 października, czyli druga połowa kwietnia to jest ten czas, gdzie te lock-upy wygasają, więc możliwe, że będzie jakaś podaż ze strony głównych akcjonariuszy. Przypomnę, jeżeli chodzi o głównych akcjonariuszy, tutaj oni mają ponad 50% akcji wciąż, więc to jest potencjalny minus, jeżeli chodzi o spółkę Żabka przez ten najbliższy czas. No rozwój nie jest już aż tak mocny, ale trzeba przyznać, że dalej jakoś ciężko strasznie się przyczepić do samych wyników finansowych, no bo one rosną, no ale mnie troszeczkę boli tutaj właśnie, znaczy może nie boli, ale mi wydaje się, że jeżeli chodzi o ten kwiecień, ta druga połowa kwietnia, no możemy mieć jakieś informacje odnośnie potencjalnego ABB. Oczywiście nie musi być, tak? To nie jest tak, że oni na 100% sprzedadzą swoje akcje, ale przypomnę, że do tej pory takiego ryzyka nie było. Od połowy kwietnia, drugiej połowy kwietnia takie ryzyko tutaj będzie, więc też trzeba brać to pod uwagę. Ja Żabkę miałem na debiucie, sprzedałem po debiucie praktycznie na zero, więc nie mam do niej jakichś ani złych, ani dobrych intencji. W każdym razie, biorąc pod uwagę Żabkę, w końcu jesteśmy powyżej tej ceny z debiutu. Napisz w komentarzu, co ty myślisz o dzisiejszych spółkach, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i trzymaj się, cześć!